Witam w kolejnym odcinku Zagrajmy w Call of Duty. Będziemy próbować jeszcze raz rozwalić tego. O, chyba się udało. No, jest bunkier rozwalony za pierwszym razem od zaczęcia nowego odcinka. No świetnie. Oho, drugi bunkier. Super. A ja nie mam snajpy. Coś tu cicho. Za cicho, bo chyba mam iść w drugą stronę. No właśnie. Tak też czułem. Jeszcze zerknę do tego bunkra, co tu mają. O właśnie, tego było mi trzeba. Luger. O, biorę Lugera, ma więcej amunicji. Ja ogólnie bardziej lubię Lugera. Aha, to moi tędy biegną? Ale bajer. Nie no, coś... No fajnie, ledwo co granat to był, tu jeszcze zero apteczek. Gdzie muszę podejść, żeby się coś zaczęło dziać? Rakiety w ogóle, co to jest? Aha, za daleko podszedłem. No po coś tu... Zastrzelić cię? No, mam nadzieję, że nie. Co mam zrobić? Zatankować rakiety? Okej. Dawaj działo. Do kogo strzelasz?
Ktoś tam gdzieś jest, tylko że ja go nie widzę. Tam gdzieś strzela. A tam są. Dobra, pójdziemy na piechtę. Tam gdzieś byli. Stąd się zmyli. Tu nawalają. No super, mam save'a. Gdzie to tam jest? <clears throat> Trzeba z boku do tego podejść. Hehehe. Mam ich pod sobą. Tylko co mi to teraz daje? Coś na pewno, tylko co? To jest tak obunkierowane, że nawet tam do okna się nie dostanę. Dobra, chycie odłamkiem. F5 i wchodzimy. Dobra, to było beznadziejne. Jejku! Nie patrzę się za siebie, pewnie tam są. Ale ja ich nie chcę widzieć. No super, jednak był. <laughs> Aha, plecy mi już dłużej robili. Nie no, beznadziejne. No teraz fajniej.
We don't have enough explosives to destroy these Completely. We'll need to get them.
Ostra impreza. Oj, swojego trzasnąłem. Dobra, gdzieś tu apteczka była. To ja może tutaj wejdę, to wyczyszczę. Jak mam coś, cokolwiek majstrować. Ups. Dobra, jestem w potrzasku, nie wiem, gdzie mam się udać. Żeby przeżyć. Skąd on przyszedł? Z czegoś ci załaduję? Dobra, możemy się strzelać dalej. No, tak mi to pasuje. Co tu będzie? Co tu będzie? O, coś mam tam wysadzić. Okej, jestem tu sam. Znaczy w sensie, że moich nie ma. Bo tak to wątpię, żebym był tu sam. Znankujemy rakietę i chyba do nich je rozstrzelamy, coś tak czuję. Jak stąd teraz wyjść? Chyba tak, wszedłem.
No teraz mam je zniszczyć. To zniszczyć to jest dość łatwe polecenie.
Now place your bombs on them. Move it!
Oho. Już wyryło wyłapałem. Co jest? Jak ten gość tutaj walczył, że ja... Dobra, mam w tym miejscu save'a. Będzie, że jak wyjdę, tylko będzie trzeba znowu save'nąć. Zobaczymy, co tu będzie. Póki co nie jest źle. Już tak nie lamię jak w tej jednej misji, co że była ta... Ten budynek miałem ogarnąć.
Now place your bombs on them. Stay low!
Wow, dobry granat. Gość ma działo, a typ z karabinu strzela. To się nazywa myśl technologiczna. Dobra, teraz ma ktoś może pomysł, jak zniszczyć te rakiety? Jakiś pancerfaust czy cokolwiek. Oho, nawalają. Dobra, nie żyje, tylko że... Czym teraz rozwalić te rakiety? Aha, tu mam po prostu ładunki podłożyć. Dziwnie to rozpada się.
Brilliant. Out through the north Bunker quickly.
Strzec wsparcia. Wyjdź przez północny bunkier. Który to jest północny? Z tej strony coś.
Stay low!
A, to jest ten misiek, co tu chyba strzelał. A nie, tu jest ten. Ten, co strzelał, to już sobie nastrzelał się. On by już tutaj do mnie nie strzelał. Ale tutaj gdzieś będzie wyjście. Jest, dobra. Następny poziom. Jeszcze jest? Strasznie długie to. Dobra, to komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie i do usłyszenia.